W ciągu 3 miesięcy zwiększyliśmy sprzedaż sklepu internetowego z 45 do 120 tysięcy złotych miesięcznie. W tym odcinku pokażę Ci, jak wyglądało skalowanie miesiąc po miesiącu, co robiliśmy, żeby utrzymać wysokie zwroty z reklam przy rosnących budżetach, gdzie pojawiły się limity i jak planujemy wejść na jeszcze kolejny poziom sprzedaży, czyli 150-200 tysięcy miesięcznie. Więc jeśli prowadzisz sklep internetowy albo planujesz, to będzie bardzo praktyczny odcinek. Jeśli widzisz mnie pierwszy raz, cześć, jestem Adam Jagłowski. Pomogłem moim klientom zarobić miliony złotych, marketingiem zajmuję się od 10 lat. Musimy sobie trochę powiedzieć o kontekście. W jednym z odcinków opowiadałem, jak na koniec stycznia zaczęliśmy współpracę z klientką, która wcześniej sprzedawała głównie przez wiadomości na Instagramie. Wcześniej nie miała sensownej sprzedaży przez sklep, były problemy z kontem reklamowym, z technikaliami, z konwersją, no klasyka. Zaczynaliśmy praktycznie od zera, ustawiliśmy analitykę, skonfigurowaliśmy katalog, testowaliśmy bestsellery i w lutym zakończyliśmy miesiąc z wynikiem 45 tysięcy złotych sprzedaży na nowym koncie reklamowym. Ale skoro coś działa, to czemu się zatrzymywać? W marcu zwiększyliśmy budżet i jednocześnie rozszerzyliśmy asortyment. Testowaliśmy kolejne produkty, ulepszyliśmy kreacje, dostosowaliśmy teksty i zrobiliśmy 70 tysięcy złotych sprzedaży. W kwietniu szliśmy dalej według tego planu i przeszliśmy psychologiczną granicę 100 tysięcy złotych, a w maju ponad 120 tysięcy złotych. A to oznacza, że przez jeden kwartał dodaliśmy 75 tysięcy miesięcznej sprzedaży. Nie jednorazowo, tylko na stałe, bo wyniki mamy już stabilne z dobrym zwrotem. I co ważne, utrzymaliśmy rentowność. Zwrot z reklam mamy powyżej 750%. Mielibyśmy go wyższy, ale skończyły nam się najlepsze modele i usunęliśmy płatność za pobraniem. Zwykle jestem fanem płatności za pobraniem, ale mieliśmy problem, że dużo osób kupowało i nie odbierało paczek. Poza oczywistym kosztem, jaki to generuje, był jeszcze problem z blokowaniem towaru. Ok, ale jak właściwie wyskalowałem ten sklep o 75 tysięcy złotych sprzedaży miesięcznie? Trzymaliśmy się jednej zasady. Testuj, optymalizuj, skaluj. Po pierwsze, najpierw testujemy i ważne jest, co się testuje, bo głównie testowaliśmy w pierwszej kolejności kilka produktów na mniejszym budżecie, na kampaniach sprzedażowych, nie na kliknięcia, wyświetlenia czy cokolwiek innego. Jak widzimy zwycięzców, czyli produkty, które się dobrze sprzedają, to ulepszamy kreacje, którymi je promujemy. Ulepszamy teksty reklamowe, ulepszamy grafiki, których używamy, ulepszamy wideo. Jak mamy zwycięskie rozwiązania, czyli sprzedajemy coś z zyskiem, to skalujemy budżety tam, gdzie mamy dobre wyniki.
Wiem, że to nie jest nic odkrywczego, ale 99% ludzi nie potrafi tego robić konsekwentnie. A w dodatku często testują rzeczy, które nie do końca mają tak duże znaczenie. Jak na przykład trochę zmieniają tekst, tutaj trochę zmienią początek tekstu, tutaj użyją odrobinę innej grafiki, ale w sumie jest taka sama i promują produkt, który się i tak nie sprzeda. Więc ważne jest, co testujesz i jak do tego podchodzisz. Przerwę tutaj tylko na chwilę. Jeśli prowadzisz sklep internetowy, to zajmujemy się wszystkim, aby sprzedawać więcej w sklepach internetowych. Rozliczamy się za efekt, dajemy gwarancję wyników. Jeśli chcesz oddać marketing swojego sklepu w najlepsze ręce, to umów się na darmową, niezobowiązującą konsultację, korzystając z linku poniżej. I wszystko szło świetnie do momentu, kiedy nie mogliśmy skalować dalej, ale nie przez reklamy. Szwalnie nie nadążały z zamówieniami. Być może kojarzysz moją reklamę, w której wrzuciłem screen, jak klientka mówi, że nie możemy skalować, bo się szwalnie nie wyrabiają. No i nie wymyśliłbym nawet takiej historii. Klientka musiała szybko znaleźć kolejne pracownie, żeby nie opóźnić realizacji. To jest taki problem z natury tych, które fajnie mieć. Oczywiście nie planujemy się zatrzymać na tych 120 tysiącach i jaki jest plan dalej. Wchodzimy w kolejny etap. Wdrażamy mailing. Po pierwsze, żeby zwiększyć konwersję, na przykład poprzez odzyskiwanie porzuconych koszyków, czy follow-upy, czy poprzez dzięki temu, że będzie ten rabat przy pierwszym zamówieniu. Po drugie, żeby zwiększyć powtarzalność zakupów, no bo są oczywiście sekwencje pozakupowe, typu na przykład, że po 30 dniach ktoś otrzymuje, masz to, to kup jeszcze to, a może jeszcze do nas wrócisz i tak dalej. No i po trzecie, chcemy zwiększyć zadowolenie klientów, jak na przykład automatyzację o statusie zamówień, że paczka już do Ciebie jedzie, żeby po prostu klienci byli bardziej cierpliwi i bardziej zadowoleni z całego procesu. Wiele osób nie docenia mailingu, ale według mnie to jest coś, co po prostu trzeba mieć, jeśli masz już powyżej 100 tysięcy złotych obrotu miesięcznie. To spokojnie możecie dodać minimum 10% obrotu, a w dobrym wypadku nawet do 30%. Jeśli jesteś na tym poziomie, to zadbaj o mailing lub odezwij się do mnie, korzystając z linku poniżej, to zarobimy razem. Skalowanie sprzedaży to jedno z moich ulubionych zajęć. I uważam, że do 100 tysięcy złotych miesięcznej sprzedaży powinieneś dojść jednym kanałem, a przynajmniej do 50 tysięcy złotych. Chodzi o to, by się nie rozdrabniać. Możesz użyć Facebooka, TikToka, to jest mniej istotne, ale musisz wyciągnąć z jednego kanału jak najwięcej, zanim przejdziesz coś innego.
I dopiero powyżej tych 100 tysięcy lub 50 tysięcy złotych warto wchodzić w jakąś dywersyfikację, czyli Google Ads, TikTok Ads, mailing, sprzedaż organiczna, SEO i tak dalej. Załóżmy, że jesteś na poziomie 40 tysięcy złotych sprzedaży i uważasz, że już wyczerpałeś dane medium, że już nie da się sprzedawać więcej na Instagramie. Obiektywnie to nie jest prawda, to po pierwsze, tylko że możliwe, że po prostu nie wiesz, jak sprzedawać więcej z tego medium. Ale jeśli tak myślisz, to pomyśl, jakie są konsekwencje tego myślenia. Dużych kanałów w internecie są 4, 5, może tam kilka więcej. Czyli twój sufit to byłby zaledwie 200 tysięcy złotych sprzedaży. Z tego odcinka chciałbym, żebyś zapamiętał. Skalowanie to jest proces. Najpierw idziesz od 0 na 45 tysięcy, potem na 70 tysięcy, potem na 100 tysięcy, 120 tysięcy, miesiąc po miesiącu zwiększasz i nie należy oczekiwać, że po prostu od zera skoczysz, dajmy na to, na 500 tysięcy. Po drugie, trzymaj się planu, testuj, optymalizuj, skaluj. I po trzecie, dbaj o zaplecze. Oczywiście musisz mieć szwalnię czy innych dostawców, w zależności od tego, w jakiej pracujesz branży. Czas dostawy, mailing, te rzeczy robią różnicę przy większej skali. I po czwarte, dywersyfikacja ma sens wtedy, gdy opanujesz już jeden kanał reklamowy. Jeśli byś chciał przeskoczyć na kolejny kanał reklamowy, no to będzie ci się trudno nauczyć dwóch systemów reklamowych jednocześnie, a jednocześnie będziesz się uczył podwójnie długo, bo rozdzielasz budżet na jeden kanał i na drugi, a żeby się uczyć kanału, musisz po prostu inwestować w niego pieniądze, żeby wyciągać dane z powrotem. Jeśli prowadzisz sklep internetowy i chcesz sprzedawać więcej, mogę Ci w tym pomóc. Zajmuję się Google Ads, Meta Ads, mailingami, optymalizacją konwersji i dopracowaniem oferty. Zasadniczo wszystkim, co wpływa na to, że sklep przestaje stać w miejscu i zaczyna rosnąć z zyskiem. Pracuję tylko ze sklepami, które robią minimum 50 tysięcy złotych miesięcznie, bo to na tym poziomie mogę osiągnąć największy efekt i szybkie skalowanie. Rozliczam się głównie z prowizji od sprzedaży, więc zarabiamy razem. Dodatkowo masz gwarancję efektów. Jeśli w ciągu 45 dni nie poprawię Twojej sprzedaży albo zwrotu z reklam, zwracam Ci wszystkie koszty i stawiam średnią hawajską. A jeśli jesteś jeszcze poniżej tego poziomu, to też spokojnie. Wciąż mogę pomóc Ci zaoszczędzić miesiące, a nawet lata błądzenia oraz dziesiątki tysięcy złotych na nieudanych testach. Dzięki spersonalizowanemu audytowi, konsultacji i konkretnej strategii dopasowanej do Twojego sklepu. W opisie znajdziesz link do bezpłatnej konsultacji. Umów się na darmową rozmowę. Porozmawiamy o tym, jak zwiększyć Twoją sprzedaż bez marnowania czasu i budżetu. Subskrybuj kanał, bo w kolejnych odcinkach pokażę, jak buduję skuteczne kampanie mailingowe i jak planuję skalować ten sklep do 200 tysięcy miesięcznie i więcej. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.